Temat: zapisywanie ułamków dziesiętnych. Liczby typu, które tutaj na przykład są wypisane, nazywamy ułamkami dziesiętnymi. Te liczby można zapisać również w postaci ułamków o mianownikach 10, 100, 1000, albo może być to liczba mieszana, których część ułamkowa ma mianownik 10, 100, 1000. I tak po kolei. Wytłumaczę te, które zostały przykładowo zapisane. Ułamek dziesiętny 6 dziesiątych. Podczas zamiany na ułamek zwykły patrzymy, czy mamy całości. W naszym przypadku jest 0, czyli tego zera nie zapisujemy. Kreskę ułamkową stawiamy. Kreska ułamkowa powinna być tak prawidłowy zapis naprzeciwko znaku równa się, tak wyśrodkowana. Ułamek zwykły ma licznik i mianownik. Skupmy się może w pierwszej kolejności na mianowniku. Co będzie w mianowniku? Powiedziałam przed chwilą, że ułamki dziesiętne to inaczej ułamki zapisane, które mają w mianowniku 10, 100, 1000, 10 tysięcy. A co będzie u nas? Musimy spojrzeć w ułamku dziesiętnym, co mamy po przecinku. Po przecinku mamy jedną cyfrę, czyli w mianowniku będzie jedynka i tyle zer, ile jest właśnie cyfr po przecinku. My mamy jedną cyfrę, czyli dokładamy, dopisujemy do naszej jedynki jedno zero. Otrzymamy 10. W liczniku zapisujemy to, co mamy po przecinku w ułamku dziesiętnym, czyli mamy 6 dziesiątych. Kolejny przykład, 1 cała 32 setne. Tutaj pojawiły się całości, stawiamy jedną całą, kreska ułamkowa, tak wyśrodkowujemy, żeby była naprzeciwko znaku równa się i jedna cała, żeby była na wysokości licznika i mianownika. Co będzie w mianowniku? Jedynka i ile zer, zobaczmy. Po przecinku w ułamku dziesiętnym mamy dwie cyfry, czyli do jedynki stawiamy dwa zera, będzie 100, a w liczniku wpisujemy to, co mieliśmy po przecinku, czyli 32. Kolejny przykład, 0,55 setnych, setnych czy tysięcznych, liczymy tysięcznych, prawda? Dziesiąte, setne, tysięczne. W mianowniku stawiamy 1 i tyle zer, ile jest miejsc po przecinku. Liczb po przecinku. Liczb jest 3, czyli 3 zera dostawiamy, 1000 otrzymamy, a w liczniku to, co mamy po przecinku, nie stawiamy 0,55, tylko 55.
Kolejny przykład 2,89. Mamy dwie całości, stawiamy te całości, kreska ułamkowa, w mianowniku jedynka i ile zer. Po przecinku mamy dwie cyfry, czyli do jedynku dostawiamy 2 zera, 100, a w liczniku to, co mamy po przecinku. Po przecinku mamy 89. Otrzymaliśmy 2,89. Ostatni przykład, 1 cała 136 tysięcznych. Jedną całą stawiamy, kreska ułamkowa, w mianowniku 1 i ile zer. Zobaczmy, po przecinku mamy trzy cyfry i dostawiamy do jedynki 3 zera, a w liczniku to, co mamy po przecinku. Mamy 136 i to zapisujemy. Teraz ćwiczenie, które ma na celu zamienić inaczej ułamek zwykły na dziesiętny. Jest polecenie zapisz liczby używając przecinka, czyli po prostu ułamek zwykły mamy zamienić na dziesiętny, bo aby zapisać liczbę używając przecinka, po prostu musimy ją zapisać w postaci ułamka dziesiętnego. Całości w tym ułamku nie mamy, czyli będą 0, będzie 0 całych, przecinek i teraz po przecinku to będą te części dziesiąte, które tu są zapisane. W pierwszej kolejności zobaczmy, co mamy w mianowniku. W mianowniku jest dziesiątka. Dziesiątka ma jedno zero, prawda? Czyli po naszym przecinku będzie tylko jedna liczba. Jaka to będzie liczba? No ta, która jest w liczniku, czyli 3 dziesiąte. Kolejny przykład. Całości też nie mamy. 0, przecinek. W mianowniku mamy 100, setka ma 2 zera, czyli po przecinku będą dwie liczby. I tymi liczbami będzie to, co jest w liczniku, czyli 81. Odczytamy 0,81. 7 setnych, kolejny przykład. Całości nie mamy, 0, przecinek. W mianowniku mamy 100. Setka ma 2 zera. Można sobie kropeczkami również zapisywać miejsca cyfr, żebyśmy się tutaj nie pomylili, szczególnie w tego typu przykładzie, tym i tym tuż pod spodem. Dlaczego? No dlatego, że tutaj jak widzimy setka ma 2 zera, czyli będziemy mieli dwie liczby po przecinku. I teraz jakie to będą liczby? No na pewno to jest to, co jest w liczniku, prawda? 7. Tylko gdzie to 7 zapisać? Czy tuż po przecinku, czy jako drugą liczbę. Na pewno jako drugą, bo rozpoczynamy zawsze zapisywanie tych liczb, które są w liczniku, od ostatniego miejsca, które mamy do dyspozycji jak gdyby podczas zamiany na ułamek dziesiętny. Czyli nasza siódemka trafia tutaj na tą drugą pozycję, a w tej pozycji pomiędzy przecinkiem a siódemką musimy dopisać 0. Kolejny przykład, 5,3. Pojawiły się całości, zapisujemy 5 całych, przecinek, setka ma 2 zera, czyli po przecinku będą dwie liczby. Zapisujemy sobie kropeczką, żeby się nie pomylić. Na koniec trafia nasza trójka z licznika, a to miejsce pomiędzy przecinkiem a trójką uzupełniamy zerem. Otrzymaliśmy 5,3. W tych przykładach, tych czterech, które tutaj mamy, naszym zadaniem będzie zamienić ułamek zwykły, a jest to jeszcze dodatkowo ułamek niewłaściwy, zamienić na ułamek dziesiętny. Zauważmy, że te ułamki wszystkie niewłaściwe, wszystkie mają w mianowniku 10, 100 czy 1000, więc bez problemu powinniśmy zamienić je na ułamek zwykły, dziesiętny. Tylko tak na początek może, później się wprawimy, to już będziemy to robić w pamięci. W pierwszej kolejności wyciągmy sobie całości. 11 dziesiątych. Przypomnijmy sobie ułamek niewłaściwy. Co to jest takiego? No taki ułamek, gdzie licznik jest większy od mianownika. Zobaczmy, nasza dziesiątka zmieści się w liczniku raz. Stąd jedna cała. Od 11 zabierzemy 10, zostanie 1 reszty i ta jedynka jest zapisana w liczniku, mianownik pozostawiamy bez zmian. I ten zapis już jest bardzo łatwy do zapisu w postaci ułamka dziesiętnego, to jest 1,1. Teraz w tym przykładzie 401 setnych. Zamieńmy, wyciągmy najpierw całości. Setka 4 razy się zmieści w naszym liczniku, czyli otrzymamy 4 całe i 1 setną jeszcze. I ta postać już jest łatwa do zapisu na ułamek dziesiętny, 4 całe. Po przecinku na pewno będą dwie cyfry. Dlaczego? Ponieważ nasza setka ma 2 zera. I teraz w liczniku mamy 1. Ta jedynka trafia na koniec, a przed nią musimy uzupełnić miejsce zerem, czyli będzie 0 i dopiero ta nasza jedynka z licznika. Otrzymaliśmy 4 całe i 1 setną. Kolejny przykład, 1503 tysięcznych.
1000 w mianowniku, 1000 z mianownika w liczniku zmieści się raz, tak? To będzie jedna cała i jeszcze 503 tysięcznych pozostanie. Jeżeli już umiemy wprawnie, widzimy, ile jest całości, możemy tą część jak gdyby już z tej części zrezygnować, czyli zamieniając ułamek niewłaściwy na liczbę mieszaną, tylko bezpośrednio możemy zapisać, ile to jest zamieniając na ułamek dziesiętny. Jeszcze raz, dlaczego jest tyle? Ponieważ 1000 w naszym liczniku zmieści się raz. Jak odejmiemy 1503 od 1000, to zostanie 503 tysięcznych. 1000 ma 3 zera, czyli po przecinku musimy postawić 3 liczby, a tymi liczbami będzie ta nasza reszta po zabraniu tej całości. I ten ostatni przykład, 254 setnych. Setka w 254 zmieści się ile razy? Dwa razy, prawda? Więc zapisujemy dwie całe, przecinek, 54 setnych nam zostanie. Setka ma 2 zera, czyli będą dwie liczby po przecinku i tymi liczbami będzie 5 i 4. Otrzymaliśmy 2 całe i 54 setne. Zapamiętajmy, że każdy ułamek dziesiętny można zapisać w postaci ułamka zwykłego. Niektóre z nich można skrócić, bo nie każdy można skrócić już, ale do postaci nieskracalnej. Tutaj mam przykład 4 dziesiąte. Łatwo je skrócić, dzieląc licznik i mianownik przez tę samą liczbę i otrzymaliśmy 2 piąte, czyli ułamek 4 dziesiąte, a 2 piąte to jest dokładnie tyle samo. I teraz taka uwaga bardzo ważna, bo no nie każdy ułamek zwykły można zamienić na ułamek dziesiętny. Taka zamiana jest możliwa, gdy dany ułamek można rozszerzyć albo skrócić. Bardzo często się rozszerza, rzadziej może się skraca. Tutaj będą poniżej zaraz przykłady, gdzie będzie i skracanie, i rozszerzanie. Skrócić oczywiście do ułamka o mianownikach 10, 100, 1000, podobnie jak rozszerzyć. Przykład 1 siódma, 1 ósma, 3 całe i 3 150. Sprawdzamy, który ułamek da się zamienić na ułamek dziesiętny. Tutaj od razu zapisałam, że 1 siódmą nie da się zamienić na ułamek dziesiętny, ponieważ jest to postać ułamka nieskończonego. Nie da się rozszerzyć mianownik ani do dziesiątki, ani do setki, ani do tysiąca, ani do 10 tysięcy. Jest to postać ułamka dziesiętnego nieskończonego, o którym tego typu przykłady jeszcze będą w innym materiale. 1 ósma, zobaczmy, w mianowniku mamy 8. Jeżeli 8 pomnożę przez 125, otrzymamy 1000, prawda? Jeżeli mianownik został rozszerzony, to również licznik i otrzymamy 0,125 tysięcznych. Kolejny przykład, 3 całe i 3 150. To będzie przykład, gdzie najpierw skrócimy, a później rozszerzymy. Jeżeli 150, bo tyle mamy w mianowniku, podzielimy przez 3, to otrzymamy 50, prawda? A to 50 już jest łatwo rozszerzyć przez 2 i wtedy będziemy mieli Wtedy otrzymamy 100. Pamiętajmy po drodze, że jeżeli skracamy, no to oczywiście licznik skracamy, później jeżeli rozszerzamy mianownik, to również rozszerzamy licznik. No i po tych czynnościach, czyli po rozszerzeniu i po skróceniu, odwrotnie <laughs> pokazałam, otrzymujemy 3,2, które jest bardzo łatwo zapisać w postaci ułamka dziesiętnego. Tutaj mamy takie jeszcze trzy przykłady. Zapisz w postaci ułamka dziesiętnego 3 czwarte, 1,2 piąte, 4,20, 250. Tutaj zobaczmy 4,4 w mianowniku mam, prawda? W ułamku 3 czwarte, 4 po 25 da nam 100 i łatwo już jest tutaj rozszerzyć. Dalej, w tym drugim przykładzie również, jeżeli mianownik rozszerzymy przez 2, wtedy otrzymamy tutaj 10, tak, w mianowniku, a w liczniku 4 i ten ułamek bardzo łatwo rozszerzymy, to będzie 1,4. Łatwo da się rozszerzyć, ponieważ w mianowniku otrzymamy 10. Jeżeli mamy postać 1,4, to taki ułamek w łatwy sposób już zamienimy na postać ułamka dziesiętnego. Kolejny przykład 4,20 250. No tutaj pasowałoby w pierwszej kolejności nam skrócić, prawda? Jeżeli skrócimy w mianowniku, zobaczmy co mamy, 250. Jeżeli 200, nasz mianownik skrócimy przez 5, to otrzymamy 50, w liczniku 4. No a teraz dążymy do tego, żeby tutaj było 100, prawda? To wtedy popatrzmy, co będzie. No jeżeli rozszerzymy przez 2, zapiszę to, 50 razy 2, 100. 4 razy 2, 8. I już ta postać jest łatwa do zapisu na ułamek dziesiętny. Setka w mianowniku jest, czyli dwa miejsca po przecinku będą, czyli potrzebuję zapisać 0 i to 8 z naszego licznika. Czyli otrzymaliśmy 4 całe i 8 setnych. To była kropeczka, żeby ktoś nie pomyślał, że to jest przecinek.